Hej, witam Was moi drodzy na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy poniedziałek, nowy tydzień, nowe szanse. Dla niektórych poniedziałek pracujący, dla niektórych nie. Więc no, postanowiłem taki relaks zrobić. Ja mam akurat wolne. Postanowiłem kupić takie te mniejsze zdrapki. Wkład 5, 8, 16 zł. I tak, postanowiłem kupić, dawno nie drapałem krzyżówki XL. Za 5 zł szczęśliwe linie kupiłem jedne. Ostatnio była wygrana, więc dlatego wziąłem. Oraz kasa wpada, również ostatnio była wygrana. No i spróbujemy, co się tutaj uda wydrapać. Kupiłem więcej tych zdrapek jednego rodzaju, bo a nóż widelec są większe szanse, że jakiś tam przynajmniej zwrot będzie. Tak jak mówiłem, wkład to na dzisiejszy odcinek 16 zł, nie ma co szaleć. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki w górę, komentarze, subskrypcje. Na 500 subskrypcji trwa konkurs, przypominam. Chwileczkę, może trochę doświetlę. O, teraz może będzie nawet lepiej widoczne. Dobra, zaczynamy drapać. Mamy tutaj kasę wpada. Aż 4 te zdrapki. I co szukamy? Szukamy pliku oraz sejfu. Sejf nam mnoży razy 2 wygraną, przypisaną kwotę. Zdrapka z numerem 8 mam po kolei. Nie mogłem wybierać. Kupiłem w sklepie spożywczym. Tam niestety pani odrywa, tak jak leci. Nic na razie nie ma. Serducho dla was zostawiam. I nie ma nic. Dobra, idziemy dalej z tym śledziem. Dobra, mamy siódemkę. Może siódemka będzie szczęśliwa. Pik. Dzwon. Mamy sejf. Patrzcie, pierwszy raz mi się trafił sejf. Mamy sejf. I mnożymy wygraną razy 2. Super. Wiśnie jest plik. Wow. Oj, to będzie ładnie. Cytryna. Podkowa nam nic nie daje. Tutaj jest arbuz. I tutaj jest cytryna. Ile może być? 6 zł może być? No nie. 4 zł? Nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, drapmy. Tu mamy 4, czyli 8. Tu będzie pewnie 2, czyli mamy dyszkę. Super.
Mamy 10 zł na zdrapce za 2 zł. No mega fajnie. Super. Jest wygrana. Czyli chyba tutaj już nic nie będzie więcej. Zdrapka z numerem 6. Siódemka była szczęśliwa. No fajnie. Jest wkład na kolejny odcinek. Dobra. Banany. Pik. Kupowałem w sklepie spożywczym w innej dzielnicy. Mówiłem o tym sklepie spożywczym, o tej kolekturze, że jest bardzo dosyć szczęśliwa. Tam dosyć często jakieś tam główne wpadają. Jak wpadają jakieś główne z mojego miasta, to właśnie w tej kolekturze, w tym sklepie. Tutaj jest pusto. Dobra. I widocznie no coś jest. Byłem tam akurat, taki spacerek sobie zrobiłem. Stwierdziłem, że kupię z tamtej kolektury, może coś się uda i faktycznie piątkę teraz z numerem 5. Kasa wpada. Podkowa, cytryna, wiśnia, ananas. Kot mi tutaj przeszkadza. I serducho. Nie ma nic. Dobra, ale i tak super. W zasadzie za 8 zł kasa wpada, a dyszka wpadła. Więc jest na plusie na razie. Dobra, teraz mamy szczęśliwe linie z numerem 6. No zobaczymy. Szóstka to jest chyba zdrapką misi. Numerek, z tego co kojarzę. Justyno, trzymaj kciuki, jeśli to jest twój numer, tak? Coś mi się wydaje, że chyba tak. Chyba tak jest. Słoneczko mamy i truskawka. Nie ma. Korona tęcza. Tutaj jest tęcza. Muszę zmienić drapak, bo coś mi się on tak źle drapie. Dobra. Korona tęcza. Muszę go naostrzyć. No ten w miarę ok. Muszę naostrzyć te drapaki. Mamy klucz oraz sakwę. Tutaj jest sakwa.
Tutaj mamy sakiewkę. Kości i pik. Dużo się drapie i się wydrapały te drapaki. Kości, pik. Cytryna, jabłko. Mamy tutaj cytrynę. Tutaj jest jabłko. Coś się źle drapie. Tutaj jest kości jeszcze. Tutaj jest jabłko. Coś tak ciężko się drapie. Cytryna i jabłko. I chyba już nic więcej nie ma. Złoto i ananas. Tutaj jest złoto, tutaj jest korona jeszcze. Tutaj jest złoto. Kwiat i gwiazda. To jest gwiazda, kwiat i kwiat. Mamy kraba i trefl. Trefl. Krab. Trefl. Mamy tutaj kraba. Księżyc i wiśnie. Tutaj jest księżyc, tu jest księżyc. Tutaj są wiśnie. I chyba wszystko. Tu jeszcze księżyc. Podkowa, słoń. Tutaj jest podkowa. No coś ciężko się drapie. Chyba coś ta zdrapka jest fererna. Dobra, i już kończymy. Gruszka oraz pomarańcza. Pomarańcza. Chyba będzie pusto. Tak jest, jest pusta zdrapka. I ostatnia na dzisiaj to krzyżówka. Z numerem mamy 46. Bonus Elwira. No zobaczymy, co z tego będzie. U, Z. Tutaj mamy mysza.
Nie widzę więcej. Oskrzela. Umowa. Kupiec. Zawsze można dodrapać, bo ja jestem ślepy, ale nic nie widzę więcej. O, jest litera A oraz O. No fajne litery. To tutaj to będzie drapania, drapania. Tu to się nadrapie trochę. Ale nie zawsze te A pomaga, tak. Każdy się cieszy A, bo jest A, ale potem nic to nie daje, tak. Często, gęsto. Ale już inaczej ta krzyżówka wygląda, już więcej jest tak poli wydrapanych. Dobra. No, kot jest chyba zazdrosny o zdrapki. Też by chciał podrapać chyba. Jak włączę nagrywanie, to on miauczy i miauczy i miauczy. Nawet wydziera się, za przeproszeniem. A jak nie nagrywam, to jest spokój. Nie wiem czemu tak jest. B, Y, B, Y, Y. No już kończę, już kończę. Tutaj mamy, tutaj. Dobra, chyba już więcej nie ma. Kolejne. P oraz F. Paw. Tutaj jeszcze. I tu F. Elf. Dobra, chyba wszystko. J, X. No. Teraz dali lepsze te litery. A się pokończyło, to teraz będą dawać X, V, F, K, H jeszcze niech dadzą. J, F.
Po co mają dawać wygrane, nie? Raz na jakiś czas dadzą, ale przynajmniej już nie ma zera, tak? MT, no widzę, że TT jest fajne. M również. Dużo tutaj daje. Już chyba wszystko. Umowa, Mielec, data. Coraz więcej się odsłania, ale żadnych wyrazów jeszcze nie widzę. K oraz D. Bonus też tak słabo się odsłania. Coś chyba mi się wydaje, że w którejś z krzyżówek te... O, tutaj jest kakao, dało oko. D jeszcze chyba dawało słówko, ale to w tamtej chyba, w tej drugiej. Ale tutaj mamy dwa słówka, dwa słowa, no super, coś się już dzieje. A tu mamy, o właśnie, data. W tej krzyżówce najwięcej miałem 30 zł, to było maksimum. A tak to albo nic nie wpada, albo jakieś zwroty tylko. Jakoś ta krzyżówka jest dla mnie pechowa. Nie tylko dla mnie, dużo właśnie mówi z was, że no mało tych wygranych w tej krzyżówce. A tutaj jeszcze jest o, chyba wszystko. EN. No już kończę, kocik. Tutaj jeszcze A pominąłem. Tutaj mamy E, tutaj jest E. Czy te E coś da? Chyba nie jeszcze. Ani N też nic nie daje. Dobra. I ostatnie dwie literki to jest I i G. Czy coś to da? I, G. No chyba niestety będzie pusto. I G, no drugie słówko. Tutaj dopiero co widzę. Chyba będzie przegrana. L by dużo dało. Tutaj P miałem.
Dobra, chyba jest pusto. Sprawdźmy kontrolne UP. Dobra, jest pusto. No niestety. Odcinek nie jest najgorszy. Na wydane 16 zł. O. Na wydane 16 zł. Mamy w jednej zdrapce 10 zł. Znalazłem sejf pierwszy raz. I mamy plik. 10 zł wpadło. Będzie na kolejny odcinek. Muszę kończyć, bo tutaj kot się domaga. Na razie cześć, miłego weekendu jeszcze życzę. Pa, pa.